Cześć, witajcie w kolejnym szorcie. Temat na dzisiaj to mocowanie elementu, ale w pionie. Często mi się zdarza taka sytuacja, gdzie potrzebuję element zamocować właśnie w tym kierunku, żeby wyszlifować, przestrugać, wywiercić coś. Nieważne. Chodzi o to, że element chcę mocować stabilnie i mocno w takim kierunku. Oczywiście na M F T można byłoby tam zrobić to tymi zaciskami bocznymi, no ale mam taki stół jak tutaj, prosty blat, no i co dalej? Wystarczy, słuchajcie, do tego mieć dwie kantówki i klin. To jest naprawdę super sprawdzone przeze mnie i naprawdę niesamowite mocowanie. Zobaczcie. Przymierzymy sobie tylko ten materiał, żeby to tutaj pasowało. Mniej więcej. Coś takiego. Mogę przykręcać kantówkę. No i teraz mocowanie tego materiału polega na tym, aby włożyć element i klin po prostu zabić. Naprawdę niesamowicie mocne trzymanie materiału. Wyciąganie super proste. Jedno uderzenie, przekładamy, klin wrzucamy, blokujemy i możemy pracować dalej. Proste i skuteczne, prawda? I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Do zobaczenia już wkrótce. Może uda się, żeby był short co niedzielę. Kto wie? Łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!